Dzień dobry. Witam na kanale Nicpoń Literacki. Dzisiaj będzie taki luźniejszy vlog. Nie bardzo o książkach będę opowiadać, ale wam co nieco tych książek pokażę. Bo Ania w jednym z ostatnich filmików pokazała, zapytała, czy odwiedzamy księgarnię, jak jesteśmy za granicą, a że mieszkam w Amsterdamie i tutaj tych księgarni jest trochę. No to zrobię taki cykl co jakiś czas. Będę odwiedzać księgarnię i wam pokażę, jak one wyglądają tutaj w Holandii, w Niderlandach w zasadzie. Na pierwszy ogień pójdą dwie anglojęzyczne księgarnie, które są w Amsterdamie, bardzo popularne. A z czasem będę wam pokazywać niderlandzkie, może z różnych miast, zależy gdzie tam będę. No i zobaczymy, jak ten filmik dzisiaj wyjdzie. Pewnie więcej będę z offu mówić niż przed kamerą. E, dobra, idę do domu, bo muszę sernik kupić. Dobra, do zobaczenia. Zacznijmy może od ciekawostki. Jeśli jesteście na spacerze i spotkacie się tutaj w Niderlandach z plecakiem zawieszonym na fladze narodowej, to oznacza nic innego, że tutejszy odpowiednik naszego maturzysty zdał wszystkie egzaminy i tym oto symbolem obwieszcza się światu, że egzaminy przebiegły pomyślnie. Innym częstym widokiem w Amsterdamie są półki z książkami do wymiany. I tutaj mamy zabytkową budkę telefoniczną, która została przekształcona właśnie na taki punkt wymiany książek. Czasami udaje mi się znaleźć jakieś polskie tytuły, jak mnie coś interesuje, to zabieram. No i sam niektóre książki na takich półkach zostawiam. W kraju trwa obecnie kampania przeciwko podwyższaniu podatku V A T na książki z dziewięciu do dwudziestu jeden procent. Jeśli chcecie podpisać petycję, zapraszam na stronę. Tutaj księgarnia Ateneum, ale nie wejdziemy tam, chociaż mają dział z literaturą anglojęzyczną, z książkami po angielsku, po francusku, po niemiecku. Ale spójrzmy na wystawę, co tutaj można znaleźć. Tak, tak, dobrze widzicie, Marcin Wicha i rzeczy, których nie wyrzuciłem, po niderlandzku.
The American Book Center jest to niderlandzka sieć księgarni e, angielskojęzycznych, która została założona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku i ma dwa, dwie inne księgarnie w Hadze. No ta amsterdamska jest najstarsza i tutaj znajdziecie mnóstwo książek po angielsku. Ale nie tylko książek, również czasopisma, e, upominki, ale nie takie mydło powidło, tylko związane z książkami, no i także gry. E, co wam będę dużo opowiadać, zobaczcie sami. Można się tutaj również umówić na randkę w ciemno z książką. Czy zdecydowalibyście się na taki zakup? Teraz czas na brytyjską sieć księgarni Waterstones. No tutaj już jest pięć pięter literatury. Od literatury popularnej poprzez dziecięcą, klasyki, poezja, nauka języków, literatura popularno-naukowa, no mnóstwo, mnóstwo wspaniałych książek. No i ich wystawy zawsze są pełne, pełne nowości.
Tutaj mamy wspaniale wydaną serię o Herkulesie Poirot, książki Agaty Christie. A tutaj mamy dwa tomiki poezji zebranej. Wielki Kot, wiersze o kotach i Psia poezja. Oczywiście w Wielkim Kocie nie mogło zabraknąć wiersza Wisławy Szymborskiej. Kot w pustym mieszkaniu. I to tyle na dziś. Mam nadzieję, że te dwie wizyty w księgarniach Wam się podobały. No, taki trochę inny, nietypowy dla mnie vlog, ale chciałem się z Wami podzielić tymi miejscami. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa.